Premier Morawiecki tłumaczy się z programu Bezpieczny Kredyt dwa procent. Oczywiście tłumaczy się w taki sposób, żeby cała wina spadła na jego następców. Przy okazji proponuje nam dość ekwilibrystyczną interpretację wydarzeń. Ale posłuchajmy. Na forum w Krynicy dostał on pytanie o to, czy żałuje wprowadzenia programu Bezpieczny Kredyt dwa procent.
Jeśli chodzi o program, to on był zaplanowany tak. pięćdziesiąt tysięcy tego typu kredytów przez pięć lat. I został w grudniu zmieniony, czy koniec listopada, grudzień zmieniony przez obecnie rządzących na piętnaście tysięcy kredytów przez jeden rok.
To jest zupełnie no, niezgodne z faktami, z tym, co się wydarzyło w dwudziestym trzecim roku. A wydarzyło się mniej więcej to. Rząd Prawa i Sprawiedliwości przyjął program, na który przeznaczył około miliarda złotych w pierwszym, drugim roku obowiązywania programów, potem nieco więcej, około półtora miliarda, generalnie gdzieś w tych granicach. No i bardzo szybko było wiadomo, że właściwie ten limit jest już prawie osiągnięty. No i nie byłoby problemem, gdyby w listopadzie, grudniu był osiągnięty jakiś limit wyznaczony na dwudziesty trzeci rok, ale przecież kredyty, które w dwudziestym trzecim roku są podpisywane, są zawierane umowy, no państwo dopłaca do nich przez kolejne dziesięć lat. Więc tak naprawdę w grudniu dwudziestego trzeciego roku mieliśmy już wykorzystane środki na dwudziesty czwarty rok w osiemdziesięciu paru procentach, więc nie było żadnego ograniczenia liczby wniosków. Po prostu około sześćdziesięciu tysięcy wniosków zatwierdzono już w dwudziestym trzecim roku i po prostu na kolejny rok nie było z czego rozdawać. Z początkiem dwudziestego czwartego roku zawiesił przyjmowanie wniosków, no a później po wielu miesiącach, no w końcu ostatecznie zamknięto bezpieczny kredyt dwa procent. Ale posłuchajmy dalej, bo tam jest po prostu świetna argumentacja.
Uwaga, jak jest podaż czegoś dwieście pięćdziesiąt, a potem nagle się zmniejsza do piętnastu, to chyba wszyscy, którzy nawet się jakoś nie parają ekonomią na co dzień, przyznają, że wtedy gwałtownie rośnie popyt ze względu na to, że podaż tak maleje.
Oczywiście te liczby dwieście pięćdziesiąt tysięcy, piętnaście tysięcy, no to one, jak już powiedziałem, no nigdy, nigdy nie było w grze takich liczb. Żeby chcieli dać dwieście pięćdziesiąt tysięcy kredytów, to musieliby zwiększyć tak naprawdę budżet co najmniej czterokrotnie. Ale w ogóle ta logika jest, jest fenomenalna po prostu. Zarzut jest wobec bezpiecznego kredytu taki, że on podniósł ceny mieszkań, pompując popyt na te mieszkania, ponieważ ludzie mieli więcej pieniędzy, żeby kupować mieszkania, więc te ceny rosły. A co mówi premier? Gdy zmniejszymy udzielanie kredytów, to spada podaż, więc rośnie popyt. To już jest pomieszanie z poplątaniem, ale okej, powiedzmy, przecież my mówimy o podaży kredytów. Mniejsza podaż kredytów oznacza, że ludzie mają mniej pieniędzy na mieszkanie. Czyli popyt na mieszkania spada, a nie rośnie. Wątpię, żeby premier Morawiecki ze swoją, ze swoim doświadczeniem, ze swoim wykształceniem nie wiedział, co mówi. Myślę, że po prostu no, brnie w zaparte.